Kasiu, zacznę od tego, co wolisz, końce czy początki?
Początki. Początek niesie ze sobą zaciekawienie, jakąś tajemnicę, nowe wyzwania. Zdecydowanie początki.
Czy w odniesieniu do kontekstu szkolnego, tego, że jesteśmy we wrześniu i startujesz, to też jest takie twoje myślenie?
Tak, myślę, że tak.
Mhm.
Początek roku szkolnego e, to początek czegoś nowego, e, właśnie nowe wyzwania i sprostanie tym wyzwaniom jak najbardziej.
Mhm. Aha. Yy, Przez lata pracy, bo zdaje się, że to już jest ponad dwadzieścia lat?
Mhm. Tak, dwadzieścia trzy lata, dwadzieścia cztery w tym roku.
O, gratulacje. Świetnie. Czy w tak, no powiedzmy sobie szczerze, długim stażu masz już wypracowane jakieś swoje B H P, które pozwala ci, wiesz, bezpiecznie lądować pod koniec roku?
Mhm. Tak, zdecydowanie.
Co to jest?
Pierwszą taką strategią, nad którą zresztą cały czas pracuję, to utrzymanie balansu pomiędzy pracą zawodową a życiem prywatnym, czyli też dbałość o, o swój dobrostan.
Mhm. Mhm. Tak.
Musimy jako nauczyciele znaleźć czas na pasję, znaleźć czas na hobby, na odpoczynek, żeby nie przemęczać się i żeby przede wszystkim zapobiec wypaleniu zawodowemu.
Mhm. Mhm.
Ale to również dbałość o, o naszą fizyczność, o, o dobrą dietę, o zdrową dietę, o dobry sen. Nad tym pracuję i to jest moja pierwsza strategia. Na pewno dbam o relacje, o relacje z koleżankami, kolegami, czyli współpraca.
Tak.
To też dobrze wpływa na naszą, na naszą efektywność. W myśl co dwie głowy to nie jedna, pobudza naszą kreatywność, więc o to dbam, ale też o dobre, pozytywne relacje z uczniami i z rodzicami.
Mhm. Mhm. Kasiu, gdyby ktoś zapytał ciebie jako osoby doświadczonej w tym zawodzie, iść tam, nie iść tam, co byś odpowiedziała?
Iść.
Bo?
E, Ale trzeba to kochać i trzeba to mieć, e, trzeba to mieć w sercu.
Mhm.
Ale iść też mm, dlatego, że jest to taka praca, która wymaga od nas, i bardzo dobrze, że wymaga, wymaga od nas ciągłego rozwoju.
Mhm.
I to daje mi praca nauczyciela, ale również praca jako doradcy metodycznego.
Mhm.
Nieustanny rozwój, nieustanne poszukiwanie nowych rozwiązań, nowych, ciekawych, Metod pracy z uczniem. To jest też dla mnie, dla mnie bardzo ważne. Cieszę się z każdego sukcesu moich uczniów, szczególnie z sukcesów edukacyjnych, czyli wtedy, kiedy na przykład uczniowie wybierają na dalszym etapie edukacyjnym klasę z rozszerzonym językiem angielskim, czy, czy właśnie klasę jakąś językową. To mnie najbardziej cieszy.
Basiu, bardzo dziękuję za rozmowę i fruń wysoko.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dzięki.